Nagraj z Makłowiczem. Mniam, mniam, mniam.
Mój ziomo w pierwszej elo zjarał Amsterdam.
Ej, que sera sera, dzisiaj nareszcie na mieście afera.
Dziewczyny robią, chłopaki robią.
Nie tylko o piłce będziemy tutaj rozmawiać, będziemy gotować. Zacznijmy od tego, co jest w garnku. Tutaj gotują się,
Zidane, Ronaldo, Messi. I między innymi z nimi dzisiaj właśnie draft, ale moi drodzy, powiedzmy sobie to szczerze, główną gwiazdą dzisiejszego odcinka jest jedyny i niepowtarzalny Robert Makłowicz.
Nie umiesz się wysłowić jak Robert Makłowicz.
po tym się ma dobrze grać w piłkę. I kolejne składniki, <coughs> przepraszam, ale ktoś właśnie dośrodkował i połknąłem piłkę.
Także w oczekiwaniu, aż pan Robert odda nam piłkę, ułożymy sobie draft, później sobie nim oczywiście zagramy. A czym będziemy się kierować przy wyborze draftu? Co w kuchni jest najważniejsze? Według mnie wykończenie. Dlatego właśnie będziemy wybierać pod kątem wykończenia, ale moi drodzy, co będziemy wybierać w kolejnym drafcie, to już zależy od was. Także już teraz piszcie w komentarzu swoje propozycje i oczywiście łapkujcie te, które wam się spodobają, żebym po prostu mógł je bardziej zobaczyć, bo im więcej łapek, tym zwykły kibic bardziej to widzi. No niestety, liczby teraz są najważniejsze. Łapki się liczą. Także pod filmem, jak wam się podobają te takie drafty tematyczne, był draft z Freezem, był draft z Wersow, no ale teraz oni idą na dół, bo do góry idzie Robert Makłowicz. A tymczasem przechodzimy do wyborów draftu. Chyba że jeszcze coś pan Robert ma do powiedzenia?
I smażymy, ale pamiętajmy o tym, żeby czosnek nie był spalony. Czosnek spalony to po angielsku offside.
No cóż, w takim razie ja będę unikał offside'ów i zapraszam was już do wyboru w drafcie, czyli 15 tysięcy monet już nie ma. Wybór formacji, na którą by się tu zdecydował pan Robert. Ja myślę, że ta 3-4-3 płasko to jest pyszniutko, mniam. Bierzemy w takim razie ją i zobaczmy, kto jest naszym kapitanem. Atrybut wykończenia oczywiście znajduje się w statystyce strzelania na drugiej pozycji. Zobaczmy, Benzema 8-4, Immobile 8-7, Aguero 9-3, Koke 7-2, 8-8 Hagi. Czyli z moich matematycznych wyliczeń, to znaczy sobie przesunąłem i widziałem, że Kun Sergio Aguero, który ma 93 wykończenia, jest naszym pyszniutkim kapitanem. Dobra, prawe skrzydło. Zobaczmy, kto tu. Uhuhuhu, Cristiano Ronaldo, zmiennokształtny i Messi krzyczą do siebie. Ten mu pokazuje język, a ten na niego krzyczy. Cristiano Ronaldo, zmiennokształtny, 95 wykończenia, ale 97 Leo Messi Champions League. Argentyna jeszcze zgranie. No, niektóre składniki do siebie tu pasują, niektóre na pewno będą inne. Znowu Cristiano Ronaldo. Miał być Cristiano Ronaldo, jest. Co prawda niezmiennokształtny, ale Team of the Week, także Też nie jest źle. Wybór pada na kolejnego informa. Joaquin 84 wykończenia. No siema. Mający 79 wykończenia Luis Alberto. Powitajmy Hiszpana z Lazio. Sprawdźmy w takim razie, kto drugi pomocnik środkowy. A jest to Argentyńczyk z Bayeru Leverkusen, Palacios 71 wykończenia. Cześć. Prawa pomoc, kto pod Messim? I znowu Palacios 72 wykończenia. Witam Argentyńczyka, tylko że ten Palacios inny niż ten. No, dwóch Palaciosów to nie jest draft Palaciosów. Trzech środkowych obrońców. Pierwszy to, mający najwięcej wykończenia, bo na to właśnie patrzymy, Bonucci 48, witam Włocha. Drugi środkowy obrońca, Simon Kjaer. Zgrania, a kto się martwi zgraniem, moi drodzy, jak to jest taki pyszniutki draft, a tu zmiennokształty Kante. Sprawdźmy, zrobię to razem z wami. 66, 22, 54, 40, 65, Kante 66, czyli malutki N'Golo Kante, zmiennokształtny, trafia do naszego draftu. Na co patrzymy u bramkarza, moi drodzy? Powiem wam, że ciężko mi się zdecydować. Wykończenie mogło być równoznaczne co z wykopem, no bo jak oni uderzają na bramkę, ale to kończą coś. U bramkarza jak coś kończy, to w sumie u niego ostatnie co jest to obrona, czyli mogło być łapanie Robinsonada, ustawianie, kurczę, ciężko trochę, ale jak nie wiem co mam zrobić, to robię tak i wybrałem, o, Dimitrowicz, cześć. W takim razie z drugim bramkarzem od razu zrobimy tak samo, bo to nie ma na co czekać. Peter Schmeichel, jaki tu jest. No dobra, głowa w lewo, proszę bardzo, tu, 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 tu. I Keylor Navas. A tutaj Marcelo 73. Cześć. Kolejny. Halo, United. Dlaczego twój sąsiad przychodzi do mnie i mi tu wierci? Co to się tam dzieje? Proszę bardzo, wykończenie. 55, 69, 54, 65, 75 i to jest najwięcej Jordi Alba. Future Stars Dani Olmo. No, ładnie to wygląda. Idźmy dalej w takim razie. Jaki kolejny zawodnik? Uhuhu. Zinedine Zidane. Zizou 89, Carvalho 76, czyli Zinedine Zidane. Może spokojnie wskoczyć do naszego składu. Sąsiad tam wierci, nie daje za wygraną, ale mam nadzieję, że może wiercić. Jak ma wygrać ten finał, to może wiercić cały czas. Dobra, kolejny zawodnik. Oj, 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 jakie tu jest zestawienie. I tak mi się wydaje, że no nie wiem w sumie, kto będzie u nich. Sprawdźmy. Proszę bardzo, zróbmy to razem. 79, 90, 78, 85, 92, czyli wszystko już wiemy. Pierre-Emerick François Emiliano Aubameyang, bohater nagłówków, ląduje w naszym drafcie. No, oho, no, żeby mi tam kabla od internetu sąsiad nie przeciął.
Aubameyang wskoczył, sąsiad tam jedzie imprezę, proszę bardzo, kolejny zawodnik, moi drodzy, a naszym oczom pokazał się Robert Lewandowski, 88, póki co Robert wygrywa i Polaka rodaka bierzemy, witaj lewy. Garrincha, ha, tak to się czyta, bo czytam wasze komentarze i wiem, jak przeczytać Garrinchę. Dobrze przeczytałem Garrinchę, to możemy go wybrać, 91, najwięcej wykończenia z tej piątki, siema. I 4 do końca. Kto tu? Tym razem już nie Korona. Nie Korona. A będzie to Puki. Marco Reus 8-7. Guten Morgen. Dwóch do końca. I tutaj Heung-min Son 89 wykańczania akcji. I moi drodzy, ostatni zawodnik w drafcie Roberta Makłowicza to będzie Anthony Martial, droga do finału UEFA Europa League. Ląduje w naszym składzie i tak póki co wygląda cała nasza, nie jedenastka, cały nasz skład tak wygląda. Dajcie mi, no nie wiem, chwilę, poukładam sobie to i zaraz wracamy, pokazuję jedenastkę i gramy! Okej, moi drodzy kibice, tak to ostatecznie wygląda. 87 zgranie, ocena 90, no ławeczka jest dosyć dobra, Cristiano Ronaldo między innymi, ale postawiłem sobie tutaj na Anglię z lewej strony, z prawej strony taki miszmasz, jest Garrincha, jest Zidane, jest Messi, jest Aubameyang, wszystko jak jest, to zresztą widzicie. W takim razie zobaczmy, jak to jest u mojego przeciwnika. Proszę. Tu, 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 tu. Ała, ała. No, ciężko to wygląda. Tu dwie ikony brazylijskie, tu ten Zizou 9-7, ale my mamy ze sobą Roberta Makłowicza. Robert, a masz dla nas jakieś rady jeszcze przed rozpoczęciem tego spotkania? Co musimy zrobić, żeby dobrze grać? Jakieś, wiesz, strzały, fajne coś? Co trzeba robić?
Pan Gerard Cieślik mówił, że po takim żurku ma się dwa razy lepsze wyniki. Jak się zje taki żurek, to będą same okienka wchodzić.
Dobra, moi drodzy, jeszcze się poprawię. Jak już pan Robert nam powiedział, co mamy zrobić, to to zróbmy. No i grajmy. Zobaczymy, co mój przeciwnik na to. Dobra, bramkarz. Dobrze. Olmo, który został wprowadzony, ależ on się rozpędził, ależ on potrafi tutaj czarować. Leo Messi, co zrobi Argentyńczyk? Musi poczekać, musi poczekać, nie ma z kim zagrać. Teraz pięknie to się pokazuje do gry. Tutaj teraz pięknie też to wygląda. Tutaj Olmo, tu, cyk. Aubameyang, pyk! 1-0. Lecimy dalej, bo to nie ma co czekać, bo to na wrzątku stoi tam zupa, żureczek nasz się gotuje. Proszę bardzo. Olmo. Olmo. Mhm. To żeś se wymolmo. Ała, 1-1. Słabe zachowanie z mojej strony i przeciwnik doprowadza do wyrównania. Pyk. Pyk, Messi, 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 podanko, nikt tego nie zamknął, noga urwana tam. Ojej, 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 bramkarz, wyjdź bramkarz.
2-1, ale czemu ten bramkarz nagle się zatrzymał? Ja tego nie rozumiem. Ja tego po prostu nie rozumiem. Moi stoją, a przeciwnik strzela drugą bramkę. Tak wyszedł i tak... Czemu on tak wcześnie robił ten ślizg? Nie kumam go. Nasza gra... No, wygląda tak jak statystyki. Jeden strzał, jeden celny, jedna bramka. Ale nie denerwujemy się. Wprowadzimy sobie za Martiala, myślę. Czy no, Martiala zajmiemy, wprowadźmy Cristiano. No i działajmy, działajmy, tak? Ojoj, ojoj, bramkarz, bramkarz. Ależ obrona, no teraz to musimy zrobić dobrze. No i zaczyna się gra na czas, witam Państwa serdecznie. No nie, no synek, 10 minut będziesz grał na czas? Jak ja nienawidzę takiej gry. I... Obok. Dlaczego obok? Pięknie, pięknie, teraz. No, no, no nie, no nie. Jak to można nie trafić? No! Co? Jak on mnie to broni, panie kochany? No. I od bramki. No to jest przecież niebywałe. Państwo widzą, co tu się dzieje? Tutaj cudu już nie będzie. Tu może być jeszcze jedna strata bramki. Jest. Pad poleciał. No niestety. Nie wytrzymałem, tak jak pan Adrian, i nie jestem taki grzeczny. Pójdę po pada. Co to jest za gra? To ja się po prostu... A idź pan z taką grą, panie Robercie. Ja bardzo pana przepraszam. Będę jadł zupę, no bo co mam zrobić? Aj, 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 aj. Gratuluję oczywiście mojemu przeciwnikowi. No niby skład miał lepszy, no ale to... Skład sam nie gra, tak? W tym przypadku było tak, że grał sam. Dobra, no moi drodzy, no cóż mogę powiedzieć. Przegrałem. <sighs> Bolą takie porażki najbardziej, ale życie, tak? Mam nadzieję, że pomimo tego, jak wyglądał mój mecz, moja gra, ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie łapkę w górę. Przypominam, jak nie dla mnie, to dla pana Roberta, bo wydaje mi się, że on zasługuje na łapkę w górę. Pamiętajcie również o tym, żeby w komentarzu napisać swoją propozycję odnośnie kolejnego draftu. Łapkujcie standardowo te, które Wam się podobają. No i cóż, Wam życzę powodzenia w draftach, powodzenia w paczkach, w ogóle powodzenia w życiu i miłego dnia. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!
Papryka czerwona, papryka, papryka, papryka i papryka z papryką w proszku, papryka, paprykowana.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your